Siemanko, witam na podlaskiej ziemi. Jestem na Podlasiu, dokładnie w Białymstoku.
O cholera!
No i patrzycie na mój nowy nabytek. Kolejna Alfa, ale tym razem prawdziwe V6. Tak, dokładnie. Kupiłem trzecią 156, lecz tym razem silnikiem, no niestety muszę to słowo powiedzieć, silnikiem Busso, z Busso normalnie silnikiem. A po co kupiłem tą trzecią Alfę? Już wam mówię. Jak wiecie, mam dwie 156, Kameleona w dieselku, którym jeżdżę na co dzień, i takie zwłoki czerwone, co kupiłem w styczniu z pakiecikiem Zendera. Ta czerwona Alfa jest naprawdę zdrowiutka, buda jest zdrowa, Alfa jest kompletna, lecz jest spadniętym motorem. Początkowo myślałem, żeby wsadzić do tej czerwonej 2.4 JTD dieselka, 5 cylindrów, aczkolwiek ciężko znaleźć z takim motorem, jaki bym chciał, ponieważ poszukiwany był przeze mnie odmiana 140-konna, a wysyp jest 136, a te alfy, co mają 136 koni, są mało rozwojowe. Nie można tam zbytnio dużo z nich ugrać. 150 występują w takich, w cudzysłowie, półliftach, czyli już jest środek poliftowy i tam pewnie by było za dużo roboty, a tych 140-konnych właśnie mało było. Była jedna sztuka, lecz starszy dziadek, starszy pan trochę tutaj poleciał w kulki w ogłoszeniu.
No, wprowadził w błąd. Ja już byłem zdecydowany kupić, ale dobrze, że nie kupiłem, ponieważ zobaczyłem te ogłoszenie. Czarny Sportwagon, 2,5 litra, V6, Busso. No i ten samochód posłuży jako dawca do czerwonej. Tylko teraz czekać na termin, na swapa, na przekładkę wszystkiego. Buda ogólnie w tej czarnej, w której siedzę, no zdrowa jest, no nie jest może to idealny egzemplarz wizualny. Jakieś tam wycieki tam spod pokryw zauważyłem, no ale wszystko jest pewnie do ogarnięcia. Rozrząd nie tak dawno był robiony, alternator, pasek, aczkolwiek pasek, coś jest właśnie nie tak. Na jeździe próbnej paska nie było słychać, było dobrze, a jak ruszyłem od państwa, gdzie kupiłem ten samochodzik, zaczął pasek świszczeć. I pasek świszczy pod wpływem wzrastających obrotów. Nie wiem, co to może być. Wstawię się go do mechanika, zobaczymy, co tam jest. Ewentualnie sam w wolnej chwili zobaczę, co może być grane. Lecz jak na razie jestem zadowolony. Samochodzik ma moc, jest potencjał, auto jest kompletne. Nie dodałem, samochód ma instalację gazową, lecz najprawdopodobniej ta instalacja nie zostanie przełożona do czerwonej, ale zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie. No, tutaj ogólnie jadę na benzynce, ponieważ gazik jest, coś jest, albo filterki są zapchane, albo parownik, ponieważ przełącza normalnie, ale powyżej 2000 obrotów przełącza na benzynę. Gościu mówi, że możliwe, że parownik czy coś, bo od nowości, znaczy gaz ma 8 lat chyba. Gaz ma 8 lat chyba i parownika chyba nie wymieniał. No, są zwolennicy gazu, są przeciwnicy. Ja jestem osobą neutralną, miałem jeden samochód z gazem. Jeżeli jest to ekonomiczne, jak najbardziej. A każdy jeździ na czym mu się podoba. Nawet może jeździć na gazie z butli gazowej czy coś takiego. No, tutaj z takich ustereczek. <laughs> Zobaczcie, kurwa, zobaczcie. Gała. Gała schodzi normalnie. Gała jest wyrobiona, muszę na silikon dokładnie tutaj przykleić. No i co? Zaraz wam pokażę, jak samochodzik wygląda. Umyję go i pokażę z bliższa. Zakupik. Busso.
No i tak wygląda czysta. Fajny wydeszek podobno. Włoska manufaktura. Progi Sportpack, telefony szesnastki, zimóweczki. No i co, no taka alfa do jazdy raczej. Chociaż do jazdy nie będzie, ponieważ posłuży jako dawca dla tej czerwonej. Nie mylić, że to GTA. Jest to oryginalny pakiet Zendera założony. Częściowo zdjęty, bo wcześniej oglądałem stan podłogi, progów, felgi GTA 17. Więc mi się wydaje, że połączenie z 2,5 Busso będzie zajebistym pomysłem. No i co no. Serduszko. Serduszko, jak to serduszko. Busso. Tutaj patenty wiadomo, to można może ogarnąć, chociaż może z tego TS-a podpasuję, później sobie popatrzę. No jest tutaj LPG, jak widzimy. LPG, coś na LPG nie chodzi. Nie wiem, czy będę patrzył, czy nie będę patrzył. Zobaczymy. Ja ogólnie tym samochodem pojeżdżę. Zobaczę, jak on się spisuje. Wymienię sobie na pewno olej w nim za niedługi czas. Może filterki przepatrzę. Coś tam stuka tutaj przód kierowcy, coś najprawdopodobniej drążek kierowniczy albo coś. No i piszczy, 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 strasznie piszczy. Jak słyszeliście na filmikach, z okolicy alternatora. Niby alternator był wymieniany 100 km temu, znaczy już w sumie 400 km temu, ale coś albo rolka, albo paseczek piszczy. Słyszeliście na filmikach, jak piszczy, no ale to Busso, więc musi syczeć i piszczeć. Tak to się przedstawia. No więc co, czekajcie na kolejne filmy. Zamieszczę filmik na pewno, jak tym autkiem się jeździ, jakieś wrażenia z jazdy. Chociaż jest to moje pierwsze spotkanie z tym silnikiem, z V6 od Alfy 2,5, 190 koni. Rocznik ogólnie autka 2000. No i co? No fajnie się jeździ. Miał być tutaj 2.4 10V, no ale będzie Busso. Więc kończę i siemanko.